Hejka kochani. Witajcie ponownie. Kookjusz serwuje kolejna dok rajdowskich emocji. To zabrzmiało poetycko. Chyba będę pisać wiersze. Bugatti miłości mojej. Ty jeszcze jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić? Ten tylko się dowie, kto cię rozbił o drzewo. No lekka kraksa można by rzec. Nie no, nie wiem w ogóle, o co wam chodzi. Jazda ze mną zawsze super bezpieczna.
Yo me voy muriendo, yo me voy muriendo. Si llega la noche y tú no contestas.
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale.
I might take you home with us, I might give you all of it. Come get your dose of the sweetest pie.
I can feel it. 난 못해서 네 lovesick 길이 없었어. 죽어도 좋았어. I'm a loser in this game. 세계 유일한 법칙 나를 구해줘. 손을 잡아줘. Use me like a drug. I know I love you. Say you love me, say you love me. 세계의 끝까지. All or nothing, I want no.
No tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje, pasito a pasito.
Suave, suavecito, nos vamos a pegar.